Witam Państwa bardzo serdecznie, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na pierwszy komunikat sadowniczy Agrosimex w tym sezonie 2024. Ten pierwszy komunikat sadowniczy nagrywam 3 tygodnie wcześniej niż w ubiegłym sezonie. I to nie dlatego, aby straszyć już sadowników zagrożeniem i koniecznością rozpoczęcia intensywnej ochrony, ale aby przedstawić bieżącą sytuację w sadach i fakty, jakimi właśnie chcemy się z Państwem podzielić odnośnie wegetacji, ale również i zagrożeń. Bardzo ciepła zima i bardzo wilgotna spowodowała taką właśnie sytuację, że przyroda obudziła się zdecydowanie wcześniej niż zazwyczaj i już od kilku dni pąki na tych głównych gatunkach sadowniczych popękały albo pękają. Tutaj mamy gale i te pąki kwiatowe również popękały. Nie wszystkie oczywiście, ale mamy tutaj ewidentnie już zieloną tkankę na zewnątrz. Nie dziwi nas to, ponieważ bardzo ciepła zima, 2-3 krótkie incydenty zimowe wystąpiły, ale generalnie bardzo ciepło, bardzo dużo wilgoci, dużo opadów. W większości regionów sadowniczych w Polsce przez 4 te miesiące zimowe, listopad, grudzień, styczeń, luty, spadło między 200 a 250 mm deszczu, więc jest bardzo dużo wilgoci, również ciepła gleba, stąd wegetacja rozpoczęła się zdecydowanie wcześniej niż zazwyczaj. Czy tylko wegetacja i rośliny rozpoczęły swoją aktywność tak wcześnie? Co z patogenami? Dzwonicie Państwo do nas i pytacie, jaka jest sytuacja, jaka sytuacja z rozwojem parcha, co robić, czy już rozpoczynać zabiegi i ochronę, czy jeszcze można się trochę wstrzymać. Wiadomo, że mamy jeszcze dużo prac w sadach pielęgnacyjnych związanych z przecinaniem, ze sprzątaniem, wygarnianiem, rozdrabnianiem gałęzi, więc każdy potrzebuje jeszcze tych <clears throat> 2 albo i 3 tygodni do tego, aby tę pracę zakończyć. Z drugiej strony mamy teraz te najbliższe kilka dni chłodniejsze, niższe temperatury, zdecydowanie niższe temperatury w dzień. W tej chwili nagrywam komunikat 5 marca, tutaj w gminie Błędów jest plus 5.
W południowych regionach kraju jest nieco cieplej, ale na najbliższe kilka dni zapowiadane są przymrozki, a nawet i mrozy. Więc no, prawdopodobnie to tempo trochę wyhamuje, tempo rozwoju roślin wyhamuje i myślę, że będzie to przebiegało spokojnie, systematycznie, nie będzie eksplozji wzrostu i wegetacji. Niemniej jednak parch nie czeka, proszę Państwa. Ostatnia ocena stopnia dojrzałości parcha, stopnia rozwoju parcha potwierdza jednoznacznie, że część zarodników już, zarodników workowych jest dojrzała, gotowa do wysiewów. Więc kilka dni temu ta ocena w placówce badawczej w Błędowie przeprowadzona przez nas wskazała, że około 10% zarodników workowych już jest dojrzałych i bez problemu się wysiewa i są gotowe do wysiewów. Więc mamy zarodniki gotowe do wysiewów, mamy na niektórych odmianach i wybranych regionach, stanowiskach mamy pąki popękane, więc realne zagrożenie parchem jest. Ale zaraz Państwo powiecie, że no ale przecież jest zimno, przecież przymrozki. No i zgodzę się. Prawdopodobnie te najbliższe dni również spowodują zahamowanie rozwoju parcha, więc tutaj takiego dużego zagrożenia jeszcze raczej nie powinniśmy mieć, aczkolwiek trzeba mieć to na uwadze i wrócić pamięcią wstecz do ubiegłego sezonu, gdzie też informowaliśmy, sygnalizowaliśmy o dużo wcześniejszym rozwoju parcha, z czego później było sporo kłopotów w postaci porażenia, wczesnego porażenia jabłoni parchem. Dlatego pamiętajmy o tym, abyśmy nie popełnili tych błędów z ubiegłego sezonu, tam gdzie były popełnione, i tą ochronę rozpocznijmy na czas. A na czas to kiedy? Myślę, że każdy z Państwa powinien podjąć decyzję już sam. W zależności od tego, jakie odmiany posiadacie, bo wiemy, że Gala popękała, czy pęka jest w trakcie pękania pąków, Ligol oczywiście jako pierwszy, Idared już też te pąki są bardzo nabrzmiałe, więc tutaj by trzeba było skupić się najbardziej na tych odmianach, jeśli chodzi o ewentualne rozpoczęcie ochrony w najbliższych dniach, to właśnie skupić się na tych odmianach, które już rozpoczęły wegetację, a z drugiej strony są wrażliwe na parcha, bo wiemy, jak Gala i Ligol były porażone w ubiegłym sezonie przez parcha. Nie mówię, czy ten zabieg powinien być wykonany, pierwszy zabieg miedziowy pod kątem parcha powinien być wykonany jutro, pojutrze, czy za 3, czy za 5 dni. To każdy z Państwa zadecyduje. My przygotowujemy, mamy przygotowane komunikaty, infokarta również i będziemy systematycznie informować i sygnalizować o zasadności wykonania pierwszego zabiegu pod kątem parcha.
Być może to te najbliższe 2-3 noce z przymrozkami lub mrozami, jakie są zapowiadane, tak jak powiedziałem wcześniej, wyhamuje tempo rozwoju wegetacji, a również i parcha, więc takiego dużego zagrożenia nie będzie. Ale po tych kilku dniach chłodniejszych ma nastąpić powrót ciepłej pogody, łagodnej, z temperaturami w ciągu dnia rzędu kilkunastu stopni, więc tak czy tak, za kilka dni ta ochrona powinna być rozpoczęta, tak abyśmy po prostu później nie musieli walczyć już w maju z parchem. To nie jest straszenie, powtarzam, to nie jest napędzanie, nakręcanie, ale całej sytuacji, ale realna informacja, o którą Państwo pytacie. Dlatego przygotujmy się do tego pierwszego zabiegu i jak zawsze powtarzamy na samym początku, kiedy jeszcze ta sytuacja nie jest taka jednoznaczna i nie ma tutaj w każdym sadzie takiej samej sytuacji i pewności, czy już rozpoczynać, czy nie, czy jeden dzień wcześniej, czy jeden dzień później. W takiej sytuacji czasami ten jeden tani zabieg miedzią wykonać więcej, a mieć później dużo łatwiejszą sytuację z parchem w dalszej części sezonu. Ta miedź, którą teraz wykonamy w najbliższych dniach, ten zabieg miedziowy będzie bardzo ważny, bardzo istotny, nie tylko pod kątem ochrony przed parchem, ale proszę Państwa, choroby kory i drewna, czyli ten problem olbrzymi zmora naszych sadów obecnie nie tylko kwatery Gali i Red Delicjusza, ale to są kwatery grusz, które ucierpiały w ubiegłym sezonie bardzo mocno w wyniku infekcji pseudomonas, więc tutaj mamy bardzo duże zagrożenie, a w gruszach pąki popękały. To są również gatunki pestkowe, czereśnie, wczesne odmiany, które są również już w takim zaawansowanym stopniu rozwoju. I tutaj powinniśmy skupić się właśnie na tych gatunkach i na tych odmianach jabłoni, które z jednej strony rozpoczęły wegetację, a z drugiej strony są szczególnie wrażliwe na choroby kory drewna, zarówno te pochodzenia bakteryjnego, jak i grzybowego, bo wiemy, że to i neonektria w jabłoniach, ale i pseudomonas, rak bakteryjny w tej chwili nie wybiera. Mamy porażone bardzo mocno i ten potencjał, to źródło, ten depozyt tych patogenów po ubiegłym sezonie i tej ciepłej i mokrej zimie jest bardzo duży. Więc uważam, że no, wczesną wiosną i w okresie kwitnienia będziemy zmuszeni, będziemy musieli się naprawdę przyłożyć, zintensyfikować zabiegi, ochronę pod kątem tych chorób bakteryjnych, tak aby zabezpieczyć i uchronić nasze sady przed no, kolejnymi infekcjami, które są naprawdę bardzo realne.
Jeśli chodzi o pozostałe gatunki, to króciutko powiem o gruszach. Jak dalej postępować z miodówką? Większość sadowników zabieliła drzewa, więc mamy ten pierwszy zabieg zapobiegawczy wykonany, ale pąki pękają czy popękały, więc też wyczekujecie Państwo na odpowiednie warunki, odpowiedni dzień stosowny do zabiegu olejem z siarką. Tutaj trochę nam kolidują te przymrozki, które są przed nami, więc proponuję te 2-3 dni przeczekać, aż ustąpią przymrozki i wtedy polecamy zabieg. Można powiedzieć, że interwencyjno-zapobiegawczy mieszaniną oleju z siarką. Tak, aby z jednej strony zniechęcić, odstraszyć te dorosłe osobniki miodówki do tego, żeby przed tym nalatywaniem, składaniem jaj, ale z drugiej strony też no nie oczekujmy, że ten zabieg zabielania drzew w 100% zabezpieczy przed składaniem, zabezpiecza przed składaniem jaj przez miodówkę, więc gdzieś te pojedyncze jaja, które już są złożone, ten olej, ten zabieg oleju z siarką będzie zwalczał. Tak jak w poprzednim sezonie polecam mieszaninę Contigol, oleju Contigol z preparatem siarkowym, na przykład Microthiol albo ASX Micriol. Jeśli chodzi o preparaty miedziowe, w naszej ofercie w tym sezonie jest to Nordox, są to preparaty nawozowe miedziowe, takie jak Miedź Plus 50 WP, ale również formulacja płynna, Miedź Plus 380 SC. I tutaj no, w każdym przypadku oczywiście zwracajmy uwagę na etykietę rejestracyjną i na zapisy, ale no, niestety musimy się posiłkować tutaj takimi rozwiązaniami nawożeniowymi i stosujmy to nawożenie dolistne nawozami miedziowymi, które dodatkowo będzie stanowiło też ochronę przed chorobami. Proszę Państwa, infokarta, komunikaty sadownicze Agrosimex. Już, tak jak wspomniałem, już rozpoczęliśmy przygotowywanie i wysyłanie komunikatów i kolejne mamy przygotowane. Dlatego zachęcam, przypominam, dla tych z Państwa, którzy jeszcze nie aktywowali infokarty na sezon 2024, do tego, żeby w najbliższych dniach to uczynić, ponieważ tych informacji będziemy przekazywali coraz więcej. Śledzimy, obserwujemy rozwój wydarzeń, przyrodę, wegetację i zagrożenie ze strony chorób i szkodników. I to w najbliższym czasie będziemy Państwu przekazywali właśnie takie informacje. Co do nawożenia, jeszcze chwilę się powinniśmy wstrzymać. Uważam, że to jest troszkę zbyt wcześnie, pomimo tego, że wegetacja powoli rusza, to jeszcze kilka dni przygotuję specjalny komunikat dotyczący nawożenia sadów. Proszę oczekiwać. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym komunikacie.